Siemaneczko, witam was w nowym odcineczku na kanale Dzisiaj będziemy sobie rozbierać silnicek Silnicek Lifana 125 A tak na serio, witam was w nowym odcinku na kanale, dzisiaj Ciąg dalszy pro... O, kurwa Tak widzi na polu, że masakra, nie? E, także dzisiaj ciąg dalszy e, projektu chiński upierdalacz także dzisiaj sobie rozbierzemy silnik glifana 125 silnik glifana 125 czyli e, jak to można powiedzieć debilo odporne silniki normalnie debilo no, normalnie, debile, normalnie takie odporno debilne że masakra no a tak na poważnie to e, tak jak widzicie stan jaki jest kompresji nie ma kompresja jest słaba i co? Ja kamerę wam ustawię w jakimś miejscu i nie będę wam przestawiał, ponieważ yy, wiadomo, że jak się rozbiera silnik, yy, to jest brudna robota, nie? Czuka Maja, sobie lata, ooo, a tam gocio. Yy, także tak, silnik 125 lifan oryginalny, czyli jak to mówiłem debiloodporny odporny silnik. Tutaj wstępnie sobie przygotowałem dwa klocki, tak żeby go postawić. Przygotowałem sobie jakieś tam pudełka, żeby powsadzać sobie różne tam... oddzielić górę silnika od dołu silnika i takie rzeczy. Później Wam pokażę jak rozbierzemy ten silnik, to w kolejnym filmie pokażę Wam jak dokładnie umyć kartery, jak przygotować silnik do składania. No i takie różne rzeczy. Wspomnę jeszcze, że przyszedł silnik do tego gruza, czyli do tego ciula. Co jest tutaj? Przyszedł silnik do, do upierdalania. Jest to 110 silniczek, 110. Stan. według sprzedającego jest git, ale to się okaże, jak, jak to się odpali w ogóle. Zamówiłem sobie już nowy gaźnik tam parę nowych pierdół i ogółem jak złożymy ramę jak złożymy to wszystko to to zobaczymy ogółem jeszcze silnik Merefa. Tak, tak samo do roboty tutaj silnik od Rometa Z tak samo do roboty także no cały czas praca praca a dzisiaj sobie rozbierzemy Lifan 125 Także tak Także co Jeżeli jesteś nowy Oczywiście daj subskrypcję na kanale, daj łapkę w górę, daj komentarz Zapraszam na Facebooka, Instagrama, wszystkie linki macie na dole w opisie No, jaki ładny Rudy jestem Kurwa do tego świateła, ale jestem piękności prosięta Normalnie, prosto Państwa Kurwa. Dobra Takich filmów z rozbierania tego silnika. Takich silników mi na kanale jest dużo, dlatego jakoś ustawię tutaj kamerę i będziemy to pomału rozbierać. Pomału, pomału 20 minut będzie rozebrany. Także. 100, yeah, I'ma just get it a go, taking it out of the stuff, out of the vault. Killing this shit is my fault. I'ma be getting the car, getting it back up on the fall. Fellin' me out when I'm chasing the ball with all of my dogs, in the dog. I'ma just punish you, children. What? No, banish them fuck I'ma go ahead and switch this month. Underdog in this shit, I'm right. I'ma say you saying I'm right. Gonna go pop and jump the gun. I'ma go Phoenix like the sun. I'ma go down and run it up. It ain't over no till it's done. Kick this bitch just like a punt. What you need it, yeah? Buy it. is my being, yeah, stop it, I'm on it, I see it, my options, I flip it, and profit, I'm master, no novice, I'm just being. Yeah, now I don't really got no time to play around Wow, making beats up in my playground Since I was a kid I knew I always had to make sound Yeah, I'ma need a final flow, feel like any mini money mo I'ma catch whatever by the toe You know I am now your average show Tell her I'ma go and I'ma go I just wanna grow, I wanna grow Tell her I'ma go and I'ma go I just wanna grow, I wanna grow whoa. Hey, To a hundred when yeah, I'ma just get it a car taking it out of the stuff, out of the vault, Killing this shit is my fault. I'ma be getting the car, getting back up when I fall. Fellin' me out when I'm chasing the ball. With all of my dogs, like in a dog. I'ma just punish you, children. What? No, better your off, fuck. I'ma go ahead and switch this month. Underdog dog in this shit, I'm right I'ma say you saying i run. Gonna go pop and jump the gun. I'ma go Phoenix like the sun. I'ma go down and run it up. It ain't over no till it's done. Kick this bitch just like a punt What you need it, yeah, buy it, then receive it, yeah. This is my being, yes yeah, Stop it, I'm on it, I see it My options, I flip it And profit, I'm out